Powitać państwa, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to jest kolejny odcinek z gry Astroneer, tak. Kolejny odcinek numer 11. Dziękuję wam z góry za aktywność na kanale, za to, że podobają się wam moje filmy, to w jaki sposób nagrywam i ogólnie. No i zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału. Wszystko jest dozwolone. Nie zmuszam, możecie zasubskrybować, nie musicie, wasza decyzja. Dobra, w ostatnim odcineczku ogarnęliśmy tutaj laboratorium ksenobiologiczne, w którym oto tego tutaj kolegę zdobyliśmy. Bardzo słodkiego kolegę. <laughs> Od razu was zapraszam do tego, żeby pisać w komentarzach, jaką nazwę możemy nadać naszemu towarzyszowi podróży. Bo to będzie naprawdę cudowna podróż z tym kolegą u boku. Więc on jest po prostu słodki. No nic nie można dodać, nic ująć. Dobra, w dzisiejszym odcinku planuję się zająć czymś troszeczkę innym. A uwaga, czym? O, weźmy sobie te nasionka. Pyk. I dostajemy światełko. Wow. Dużo światła dostajemy dzięki naszemu przyjacielowi. Bardzo rozjaśnia fajnie teren. Te skokopnącze to sobie ogarniemy do bazy, abyśmy mieli tam te skokopnącza też hodowane. I abyśmy nie musieli latać tak daleko ciągle. Będzie dobrze. Dobra. I do naszej hodowli. Pyk. Posadź. Niech sobie rośnie. A to bardzo ładnie wygląda, taki wzrost tej roślinki. Dobra. Żeby nie przedłużać. Ogarniemy sobie dzisiaj umieszczony w laboratorium skanowania, bonus bajty, dobra. Wyłam skrypczek, przenoszenie paczki, dobra. Mamy ziemi? Mamy trochę ziemi, chociaż niedużo. Dobra. Najpierw sobie jednak chciałbym ogarnąć naszego przyjaciela do badań. Wrzucić, aby były możliwe badanka. Gdzieś się tutaj naszego kolegę małego, o, wrzucał, aby się zbadał. I uwaga, badanka.
Zobaczymy, czego się dowiemy. Gesylwia, weryfikacja. Zapewni więcej energii. Energia śledzenia. Dobra. Opieka nad gastropodem mamy. Weryfikacja. Pyk. Użyj rejestru, aby aktywować urządzenie śledzące laboratorium. Inne gastropody. O, okej. O, RTG. Dobra, fajnie, fajnie. Na razie energię śledzenia sobie wyłączymy. Włam do skrytek sobie też wyłączę póki co. Przenoszenie paczek to sobie ogarniemy. O wolframie mowa. Poszukiwaniu litu, pełny magazyn. O wolframie nieznane części, włam skrytek. Dobra. Musimy sobie troszeczkę grafitu więcej sprawić. A więc musimy co nieco byśmy musieli gdzieś nakopać ziemi. A nie chcę też niszczyć za bardzo terenu tutaj. Bo to jest jednak ważne, żeby no... Nie chcę niszczyć za bardzo terenu. Góry zwłaszcza tej. Ale co poradzić? Co poradzić? Skoro potrzeba, to potrzeba. Full? Jeden full mam, dobra. Tak, aby było chociaż tak w miarę równiej. O, tu sobie zrobimy. Tak, aby to bardziej naturalnie też wyglądało. Dobra, mamy to. Dwa grafity sobie ogarniemy. Okej, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Okej, pyk. Grafit robimy. Dobra, pojemnik tu i pojemnik tu. Dobra, dziękuję. <laughs> Dobra. Grafity sobie ogarniemy. Będę chciał odblokować coś, co naprawdę was zaskoczy. A między innymi, bo będziemy potrzebować węglik wolframu też w przyszłości. Ale potrzebujemy do tego wszystkiego naszą po prostu lotnictwo musimy odblokować. Mały prom. Pyk. Stop aluminium, ceramiczny. Stop aluminium nie wiem, czy mamy. Stop tytanu i ceramiczny będziemy mieli. Ale stop tytanu się robi chyba w stacji chemicznej, jeśli dobrze się nie mylę. O, Pakownik, ok. Wydruki, odblokuj pakownik, dziękujemy. Średnia rozdrabniareczka. Pyk. I tutaj sobie niech będzie. I dziękuję. Moduł. Pobiera 5 mocy w czasie pracy. Ok. Kolejną takich fajnych rzeczy będę chciał ogarnąć platformę do wymiany handlowej. Laboratorium, kondensator. O, platforma handlowa, expo chip, żelazo i wolfram. Wolfram da się znaleźć. Żelazo. Żelazo to teraz nie pamiętam gdzie. Expo chip sobie ogarniemy. Dobra, ale najpierw potrzebować będziemy na pewno laboratorium chemiczne. Ceramiczne szkło i wolfram. Dobra. Niż złomuj, handluj. Użyj platformy do pozyskania surowców. No na razie nie mamy platformy handlowej. Wydrukuj mały wahadłowiec, zainstaluj generator. Wydrukuj ponoć silnik manewrowy na paliwo stałe. ORTG, schron polowy i paliwo na... Dobra. Mamy małe sobie wydrukować tutaj. Musimy wydrukować sobie małe rzeczy. Lądowisko, aluminium i ceramiczny razy 2. Węgiel to nie. Ceramiczny razy 2. Ceramiczny mamy jeden tylko, tak. Szkoda. Bo tutaj więcej nie widzę. Glina jest tutaj schowana, widzę. O, jest pochowana. Więcej nie widzę, żeby mówiło coś, że halo, tutaj jest gliny. Dobra, jeszcze tu mówi. O. Ja nie chcę zniszczyć zbytnio tutaj. O, tutaj. Tutaj, tutaj. Tu. O, glina.
Dobra, mamy full ziemi, to od razu ją wykorzystamy na kolejne rzeczy ważne. Pyk. Pyk, dobra. Tutaj poproszę złożone nie żywice. O. Okej. Ziemia, kanister 1, kanister drugi. Dobra. Glinę biorę na ceramiczny. Glinę, jeśli bodajże się nie mylę, to można też wydrukować, więc to nie jest coś, co jest... O nie, zgubienie. Więc na spokojnie można ogarnąć. O. I glina kolejna, fajnie. Podłączmy sobie światło ładnie. Pyk. A, no tak. Muszę włączyć najpierw światło. Pyk. Ładne oświetlenie. Kolejna glina. Ok. Pakownik sobie na razie włożę do rzeczy tak zwanych mało używanych. <laughs> Tutaj. Grafit to tu na razie też damy, dopóki nie mam posegregowanego. No dobra, kable, przewody przewodami. Dobra, te przewody tutaj, ok. Potrzebujemy teraz odjechać naszym traktorkiem. I pyk. Dziękuję. Okej. Teraz chcemy zabrać sobie żywicę. Dziękuję. Średni magazyn. Raz. Średni magazyn dwa. Dobra. Parę takich średnich magazynów muszę porobić. Pyk. Okej. No, ładnie wygląda, co? O, jeszcze sobie screena rzuciłem na miniaturkę. <laughs> Dobra. Średnie magazyny. Pyk. Dobra. Tu gdzie chciałem, czyli tu. Tu. Średni pyk. Średni pyk. O, tutaj.
Żywica, organiczna glina. Dobra, glinę zaraz sobie też ogarniemy więcej. O. Jak widzicie, jest fajnie, super. Dobra. Rozłóżmy. Dziękuję. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno, bo ściszyłem ją troszeczkę ostatnio. Ale jeśli by były dalej problemy, to piszcie, śmiało. Spróbuję zrobić co siekolwiek da. Żeby nie było za głośno. Dobra, wirówko ziemna i glina. Proszę, 6 razy. Dziękuję. Okej, okej. Piec do wytapiania. Węgiel, węgiel, węgiel. Jeszcze więcej tego węgla mamy. <laughs> Dobra. Cynk, wolframu nie mam, tak? Nie. Ale to wolfram szybko znajdziemy. To nie jest wielki problem. Ceramiczny. Tak samo aluminium będzie potrzebować własnego, ceramiczny własnego. Cynk może w przyszłości, ale to w przyszłości może. Prąd jest, nie mamy badań w toku póki co rzuconych nawet, no to mamy prądu dużo. Tak, dzisiaj byłaby mniej eksploracji, więcej takich rzeczy typowo, jakby to nazwać, no, magazynowych, można powiedzieć. A pytanie, co by było, gdybym dał mechaniczne ramię, autoramię, włącz. O! Widzicie? Da się. Fajnie, cieszy mnie to. Czyli rzeczy, które będą tu, do przetapiania na przykład, będą się tutaj przenosić. Też to fajnie wygląda. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Dobra. Ceramiczny mamy. Czy mamy tylko naprawdę jedno aluminium? Uuu, lala, to słabo, słabiutko. Aluminium, kwarc to nie, glina, organiczny, dobra. Organiczny, możemy dużo organicznego z ziemi, przez co węgiel wyprodukować dużą ilość prądu. Dobra, byśmy musieli iść po trochę aluminium, bo mamy maluteńką ilość. A lądowisko to jest jednak sprawa ważna. Duża drukarka, schronienie, lądowisko. Ceramiczny i aluminium, pyk. Niech się chłopak robi. A my podjedziemy sobie po troszeczkę naszego kochanego aluminium. Jedziemy. Tylko najpierw jeszcze sobie naładujemy naszego przyjaciela. Pamiętajcie, żeby mu dać nazwę fajną, wymyśleć jakąś. Bo chłopak się ucieszy na pewno.
Dziękuję. Nasiono, próbka, nasiono. Nasiono jedno, pyk, posadzimy. Próbkę damy koledze do zjedzenia, aby nam dało troszeczkę jasności. A to niech się tutaj bada, ta próbeczka. Też dodam troszeczkę bajtów. Jedziemy. Pyk. Tutaj sobie wyjdziemy. Ui. Ała, trochę zabolało. Oj tam, oj tam. Nie umarliśmy od razu. <laughs> Halo, jest tu kto? Aluminium, where are you? A, widzę cię. Złoże aluminium widzę. Jej. Tutaj jest dużo tych złóż aluminium, nie aluminium. Dobra, laleryt. Raz, dwa. Troszeczkę wykopię tego lalerytu raczej. Trochę się nam zawsze przyda. O. Pełne eku. 6 lalerytu. Fajnie, fajnie. W przyszłości będziemy tego autoekstraktora używać, żebyśmy nie musieli się męczyć po prostu z ilością wydobycia. Będziemy przyjeżdżali i dawali jakiś na przykład organiczny do środka, a zabierali sobie laleryt. O, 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 o. Co ja tu znalazłem jeszcze? Chodź, tu przydasz się nam na pewno, chłopie. Kolejne bajty będą. <laughs> A wyjedziemy sobie ładnie. Pyk, pyk i do tyłu. Pyk. I dobra, panie, co pan tutaj ma do zaoferowania? Ile i bajtów? 500 bajtów może być, fajnie, fajnie. Podoba mi się. Okej, mamy, tak? Mamy to, co chcę. Lądowisko, mały prom, aluminium razy 2. Dobra, oke, doke. Laleryt. Pyk, pyk i pyk, dobra. Ceramiczny. Dobra, ceramicznego już mamy zapas, ładny. O. No i teraz nie będę narzekał na niedobór. Dobra, lądowisko to sobie ogarniemy. Może gdzieś tutaj, w tym ładnym płaskim miejscu.
Wypakuj. Pyk, pyk, pyk. Rozwiń. Dziękuję. Dziennik misji. Przedmiot ORTG. Dziękuję za kolejne ORTG. Dobra. ORTG numero duo mamy do bazy. Kurka, mamy troszeczkę już tych ORTG złapanych. <laughs> Nadajnik, tak? Aby włączyć śledzenie. Dobra, włączamy śledzenie, energia śledzenia. Pyk. Filtry tlenowe dostaliśmy, jej. Wow, ale jestem zadowolony, że szok. Dobra. Filtry tlenowe to sobie nie będę tam odkładał ich, bo nie potrzebuję ich tam odkładać póki co. O, tutaj. Troszeczkę ziemi mamy też, tak? Widzę. Glina, kwarc, grafit, amon. Amon jest bardzo potrzebnym składnikiem do produkcji paliwa. Więc no. Przyda się. Dobra, aluminium mamy. I aluminium sobie poskładujemy tu. Pyk, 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 pyk i pyk. Dobra, mamy troszeczkę aluminium, jestem już też zadowolony. Och, ładnie, ładnie, fajnie. Dobra, czego byśmy potrzebowali do znalezienia kolejnych ważnych rzeczy? Żeby mieć duży prom, to tam się przeżyje jeszcze bez tego. Ekstra duża platforma A, platforma B, to nie. Autoekstraktor. Expo chip mamy musimy zrobić. Stal musimy mieć węglik wolframu i gumowe razy 1. Stal potrzebna jest stacja chemiczna na pewno, węglik wolframu też i stacja chemiczna też jest potrzebna do gumowego. Wow. Bardzo droga rzecz, ale bardzo przydatna w przyszłości. Pobiera 8 mocy w czasie pracy. Dobra. To też by nam się przydała wtedy panel słoneczny albo turbina wiatrowa. To wszystko jeszcze jest do ogarnięcia. Duży panel słoneczny, duża turbina wiatrowa, stop aluminium, szkło ceramiczny. No to tutaj jest tanio w miarę, tylko bajtów potrzebować będziemy. Duży pojemnik na zasoby, duży magazyn, duży silos magazynowy, duży silos magazynowy B.
12 komór ma, o kurka, dużo. Duży aktywny magazyn komorami, które można aktywować. O! Gazik, duże siedzenie, średni łazik, SPF, dźwig, duży klakson. No średni łazik by był też fajny, ale to jeszcze sobie ogarniemy. Okej. Przycisk powtarzający. To, RTG, stop nanowęgla, lit. Baterie jakbym chciał. Platforma C to nie. Brukarz. O, potrzebujemy... O! Do prac wydobywczych. Podłącz do łazika, aby budować drogi w miarę potrzeb, wymaga kanistra na glebę. Pobiera jeden mocy. O, fajnie. Siła wiertła. Brukarz będzie fajny w przyszłości. Paliwo stałe. Silnik manewrowy. Typ silnika manewrowego na hydrazynę będzie naprawdę fajny, bo nie będziemy musieli używać po prostu jednorazowych silników. Jednorazowe silniki są straszne, bo dużo po prostu mamy śmieci z nich. Dobra, więc wiemy, co w następnym odcinku będziemy robili, czyli mały prom, pewnie prawdopodobnie pierwszy lot. Jeszcze sprawdzę przed następnym odcinkiem, co potrzebujemy, żeby znaleźć to, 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 gdzie potrzebujemy to, gdzie tamto. No i co mogę rzec? Mogę wam jedynie podziękować za oglądanie tego kochanego kolejnego odcinka, w którym rozbudowaliśmy troszeczkę bazę, zdobyliśmy więcej zasobów też, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, no i pożegnać was. Wuf wuf. Dobrego dnia.